Dobra.
Się nie odzywam.
O, mam w ogóle dwie skrzynki pryzmatu dwójki, więc którą otworzyć?
To ty to.
To pierwszym.
Tą?
A to wszystkich skrzynek?
Tycho.
No to wszystkie po jednej.
O Jezu, bo ty jeszcze tego rewolweru otwierasz.
No to tą, co jest na dole.
Tak, wszystkie po jednej.
A rewolweru ile kosztuje?
To dobra.
8 złotych.
Ile?
8 złotych.
Dobra.
Bardzo dużo.
Bailando.
Czerwony skin.
Nice.
Mówiłem. O!
Dobra, pierwsza skrzynka.
Możesz mi dać.
Możesz mi dać?
Dobra.
Te niebieskie mi daje, okej?
Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, otwieramy kolejną.
Okay? Muszę oddać.
Przeleci różowy.
Nie, przeleci kostka.
<laughs> Mówiłem.
Uuu, dobry skin, podoba mi się.
Dobra, dobra. Druga skrzynka z 10.
Możesz mi go dać.
Lecimy kolejną.
Dobra, teraz coś ciekawego nie przeleci.
A z tej złotej same złote wypadają?
Albo coś dropniesz.
Tak, to tak działa.
Złote i same złote.
Już lepiej jakbyś płacił te 100 zł na Keydropę.
Mówiłem, że nic nie przeleci.
Dobra, to przynajmniej 8 zł kosztuje.
O, możesz mi oddać.
Ile?
Dobra. Dobra, lecimy.
Bajla.
To jest 20, najgorsza
Czwarta skrzynka.
Złota skrzynia.
skrzynka.
Uuu, tutaj czuję, że czerwony. Przeleci oczywiście. Uuu, ładne, podobają mi się.
A którą otwierasz?
Teraz piątą.
Przeleci różowy. Albo drop.
A nie, złoty przeleci.
Nie może złoty przelecić.
A nie, nie przeleciało.
Uuu, podoba mi się ten skin.
Dobra. Która skrzynka? Szósta. Marzyłem o tym teku.
Uuu, podoba mi się.
Marzyłem.
Oj, możesz mi go dać.
Dobra.
Jak ci się nie podoba, ja mi się podoba.
Siódma.
Teraz najdroższa skrzynka.
O, ta droga. Uuu, rewolwer jak będzie, możesz mi go oddać.
Łohoho!
Kurwa.
Uuu, ale zrobili
Trzy czerwone, cztery różowe.
Uuu.
cztery różowe.
Podoba mi się ten skin.
Nice.
Możesz mi te dwa obrzyna.
Dobra.
Będę obydwa gram. Aż się jąkam. Takie dobre skiny.
Dobra.
Dobra, teraz kostka.
Kostka.
Horizon 3 złote.
Kostkę to pod żebra dostaniesz.
Albo dwa. O, różowy.
I to jest.
O, rewolwer.
Uuu, ale skin dla mnie.
Dla
Dla
Czekaj,
Pelikana.
rewolwera.
otworzyłem pryzmatu jeszcze?
Ja gram. Nie.
Nie, nie otwierałem, dobra. Dobra.
Otworzyłeś jedną, chyba. Nie wiem.
Nie, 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 bo mam klucz.
Ile na to wydałeś?
Dobra. O, policz, jak klucz kosztuje 9,50.
Super.
Kolejny rewolwer? Nie wiem, który ładniejszy. Nie mogę się zdecydować.
Dobra, ostatnia skrzynka. Co wypadnie?
Lepiej stówkę.
Niebieski. Czyli wszystkie skiny dla mnie się tak złożyło. Bo wszystkie niebieskie.
<laughs> O, dobry to. O dobra, ostatnia skrzynka bonusowa.
Na
Może akurat będzie, może akurat będzie.
specjal na 1000 subskrypcji. <laughs> Dodatkowa skrzynia.
Nie, specjal już był.
Jak?
O, 700 zł tam było?
Ta, 1000. <laughs>
Uuu, nieźle z tych cheatów zarabiasz.
<laughs>
No i gówno.
Uuu, gram tą bronią.
Ale postrzały.
No, to więc tak. Dobra, sprawdźmy jeszcze tylko tego skina, bo on chyba 8 zł kosztuje, tak mi się wydawało.
Nie, z 3 złote kosztuje.
Nie, 4, 4.
4?
Tak plus minus mówię.
O, co?
O, tak?
Tak? No zobacz, czekaj.
No wiesz, no. Możesz mi go oddać, jak ci się nie podoba cena.
A, bo to jest w takim stanie. W takim stanie był.
Tak, taki stan. A resztę zobacz.
Ciężkie walki. <laughs> No dobra.
Zobacz resztę.
20 groszy.
Uuu, możesz dać.
30 groszy.
Uuu.
20 groszy. O, złotówka. 70 groszy.
O, złotówka. Już mamy na kolejny klucz.
70 groszy.
Sprzedawaj to.
36 groszy. Nie mamy na
Wniosek?
Nie, nie ma, nie ma.
kolejny klucz. <laughs> Nawet.
Wniosek, Krycha jest coś koło 105 zł.
No.
A ten blok ile był warty?
Który? Ten? Ten ma ten ze złotówkę.
Pelikan jakiś.
No. I tyle w sumie było z tego, no.
Daj mi ten rewolwer.
Co mogę powiedzieć?
Który chcesz dać mi? Ten czy ten? Bo tak jak nie opłaca się nawet sprzedawać, chociażbym ja z nich pokorzystał.
Czy ja ten w ogóle jest Battle Scarred?
Wygląda jak broń wzrasta.
Ja potest. O, ten ładny. Mogę ci dać taki.
No, będę ci kupywał czasami może.
O, patrz, Dead by Daylight. 4 ten i przekreślony.
Co? A, no tak.
Znaczek Dead by Daylight, zobacz.
Dobra, gramy w CS-a czy nie? Trzeba skorzystać z nowych
Nie, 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 to po prostu chodzi, że 5 fragów. Nie rozumiem, o co ci chodzi.
Ale jak ja lubię, nigdy nie dostałem lepszego skina niż różowy z tej openingów. No i teraz sprawdzamy, ile dropnie z Keydropa za stówkę. Od jakiej skrzynki zaczynamy?
Zależy, po ile idziesz.
No, najwięcej. Znaczy, więcej niż CS.
No to nie wiem, otwórz sobie te w prawym dolnym. Te, co masz aktualnie. Te za 11, no.
Co prawda?
Te za 11, Kleopatra.
To. A to otwierać mówisz?
Tak. Kleopatra oddaje akurat.
To? Kleopatra?
No. Nie oddała dzisiaj.
No dobra.
Przecież.
No to otwieramy pierwszą skrzynkę Kleopatrę, jak tak. Kurwa, jakby to siadło.
To co, upgrader i razy półtora.
No to robimy od razu upgradery, tak? Razy półtora. Okej. I na co?
Cokolwiek, to jest i tak razy półtora to.
Może po prostu... Nie no, Field Tested Well Worn... Co? A czemu to droższa Mortis jest Well Worn? Od Field Tested. Pa.
Bo ciemniejsze.
Ciekawe. Dobra, może to. Co o tym sądzisz?
Go.
Może w drugiej stronę.
Nie.
Nie?
Dobra, siedzi.
Mówiłem.
Okej. To co, jesteśmy na zero. <laughs>
Pół na pół.
Dobra. No to otwieram kolejną skrzynkę, no później może zobaczymy jeszcze.
Po co no?
Mówisz, że tylko te eventowe, to?
To.
A jak myślisz o tej?
No dawaj.
Mówisz?
Jak siądzie, to siądzie.
No to lecimy jak tak. Zobaczymy. O. Nie wiem, ile to kosztuje. Z 6 zł.
Minimal wear.
Dobra, jeszcze raz.
Ale patrz na plusy. I tak jesteś...
Jakby to dostał.
I tak jesteś trochę dwa razy z tych CS-owych, nie?
No powiedzmy, że jestem...
Z jednego skina.
Dobra. Co teraz? Myślisz, że to odda, czy nie?
Horus.
Szansa 0002.
Nie wiem. Mi w miarę oddała, więc.
Słabo. Mówisz, że tych zwykłych się nie opłaca w ogóle? Żadnej. Za 47 było kosa?
Chyba że z tych droższych, nie?
Ale mało i tak dalej te kosy. Na kałacha, który jest 3 razy droższy od skrzynki 0,2%? 6, 9, 13 na Famaso. No 30 zł niecałe mamy jeszcze.
No to Kleopatry go. Dwie jeszcze i...
Dobra, no otwieramy do końca. Leci kolejna. No to już chyba w ogóle totalnie. Na minus. Oj, to chyba słabo Mówisz?
Nie, nie, Hydra w miarę dobra. Na 5 minut.
No nie aż tak źle. Coś jeszcze za 4 zł i potem otwieramy tego. Mumia?
Mumię masz. To.
Dobra. Guardian to już zwrócił na pewno. Dobra.
Jeszcze masz te punkty sobie wymienić. 1900.
Dobrze. No i teraz punkty. Faktory?
To.
Od razu wszystkie?
No, czemu nie? I tak nie będziesz otwierał więcej.
Dobra, otwieramy. Zobaczymy, co tutaj wyjdzie.
Dycha. No, 15.
15. Czyli czekaj, ile jesteśmy? Policzmy. 10, 20, 30, 45, 60,
Wystarczy wszystko zaznaczyć. 80 coś koło tego, no.
60 coś. Nie, 80.
81, no.
Nieźle. Aż tak. Dobra, ulepszam pojedynczo?
Jak chcesz.
No nie wiem, ja nie gram na ulepszaniu. To może wszystko na razy dwa.
Albo daj sobie po prostu na ten, na Skin Changera, no. I sobie wymień to na jakiegoś skina.
Nie, no kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, tak? Dobra. Dawaj na razy dwa lecimy i tyle, no. Proste. Prawo czy lewo cały czas? Cały czas prawa mówisz? Oddaję? Ender.
Prawa może nie. Nie wiem. Ja daję na razy półtora zawsze, bo to... No zawsze siada, no.
Może teraz cały czas lewą. Próbujemy.
No.
Dobra.
Na razy półtora by nie siadło.
No i jest pierwszy win. Drugi skinek. O, Petka Asimov. I co, lecimy cały czas lewą, no.
Nie, prawo się nie.
Nie, ale widzisz, jak to chamsko się zatrzymało teraz?
No.
No dobra, 5 zł, no jest na 0. Clockwater Elemental. Nie ma. O, jest.
Jest.
Okej, to jest na plus.
Ale machnęło jakby nie siadło, nie?
No właśnie, to dziwnie to działa, co nie? Ile teraz mamy?
Dalej. A nie.
92.
Prawie na zero.
No, prawie na 0. Chyba że wszystko ulepszamy na półtora.
Jak chcesz. I tak będziesz na plus. To nawet sporo.
No nie wiem. 50%. Jak 50% ulepszę.
70, coś koło tego. 65.
Dobra.
Raz półtora, jedzie dalej.
O, spamią mi Discorda zajebiście. Prawa czy lewa?
Prawo.
Mówiłem.
Siedzi. Już jestem na zero, co nie?
No.
No, brakuje 2 złotych. <laughs> Niecałych. No. Więc jest okej. Ściszę sobie tylko Discorda, bo mi spamią. Te boję się teraz. Dobra, uspa jeszcze ryzykuję, ale na lewo teraz. Dobra, na Digla. Lewa strona. Jak to siądzie, to koniec. Nie robimy więcej.
A widzisz. Było do prawej.
Dobra. Jak to siądzie, to też wychodzimy stąd. Oby siadło. Już mi się nie chce grać.
<laughs>
Laminate.
A nie.
Oj, o, blisko.
No styk.
Dobra, jest chyba na plus.
Nie.
Nie, na minus złotówkę. Nie chcę już zrobić tego. To jest taki scam.
Mówię, razy półtora i do przodu, no. Tylko do prawej.
Do prawej teraz, ta wiem. No, właśnie chciałem do prawej.
Albo wymień sobie te skiny na skina i tyle. Na skin changerze.
Ostatni raz.
I siądzie. A nie. No, mówiłem.
Nie no. Nie siadłoby.
Mówiłem razy półtora.
Ale i tak by nie siadło na półtora.
Na półtora by siadło.
Dobra, siada. Jezu, jaki to jest stres.
Jaki scam.
To jest taki stres. <laughs> Złoty 50 na minus dalej.
Upgrade'a na upgrade'a coraz mniej.
Kurde. Albo tak zrobić, raz się żyje, wszystkie na półtora.
Jak chcesz. Nie wiem.
I potem, dobra, jednak to jest lepszy, bo przynajmniej coś mam. <laughs>
<laughs>
To była dobra puenta tego odcinka.
Mówię, idź sobie na skin changera i to wymień.
Korci mnie jeszcze jednego skina wpić.
Za to masz mniej więcej AWP na Noir.
Czekaj, mogę jakieś niskie procenty? 23.
23.
Famas.
Mam 75. <laughs> Będzie to 25. Ja czuję.
To jest taki scam. O, nie, tutaj właśnie jest jeszcze większy scam.
<laughs>
No i... A co to Tringle Młot? A, to jest ten, dobra.
Że ci to kółko kręci.
Dobra, wiem. <laughs> Jak myślisz?
Jak co? Dawaj.
25%, proszę, no, nie skamuj.
Oj, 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 oj.
Jezus!
Ale dalej jesteś na minus.
Złotówkę.
Nie.
No, złotówkę.
No, złotówka.
<laughs> Nie chcę już.
Ale jak to dasz na Skin Changera, to akurat będzie. Idealnie.
To?
Tak.
Skąd wiesz?
Bo tak zawsze jest.
A czekaj, a co z monet jeszcze można zrobić?
Zaznacz sobie wszystkie i będzie.
Co mogę na to wymienić? Nie.
No. Tak.
Nie, chyba.
Tak, tak. Albo na Nonera. Albo na cokolwiek, nie wiem.
No weź sprawdź, ile to kosztuje.
Która?
No to jak Ale nie wiem, czy mogę to wymienić.
TMK? No 105. 104. Możesz, możesz.
Serio? No dobra, no to weź sprawdź, czy ona na Steamie tyle kosztuje jak tutaj.
No.
To może być scam, bo...
Na Steamie pewnie coś koło stówy, no.
No jak stówę będzie git, to... Albo może sprawdzić Glocka i tego. Tłemkę.
A którego Glocka? Bullet?
Bullet Queen.
A Jezu.
Minimal Wear. Ale ona, ten Gloczek jest ładny, no. Te dwa skiny można wymienić.
Tyle samo kosztują.
Tyle samo?
Tak.
Czyli ile?
Glock 95. A nie. Ale to jest scam. MK75.
No właśnie, a Glock 95?
No.
Kurczę. Może jeszcze jednego trejdzika.
To jak coś.
Dobra, do pełnej kwoty. 20. Dobra, niech będzie 22. Ale to jak nie siądzie, to będę tak zdenerwowany. You can't... A, cheap... Okay. Nie, co? Przecież to nie jest cheaper skins.
Za mało.
A, maksymalnie 80.
Ale za mało, no. No to daj sobie na tego, daj sobie na tą MK Cyrex.
Dobra, mam.
A daj sobie MK Cyrex, bo to nie siądzie.
Czemu?
Bo za dużo procent.
Jak za dużo procent?
A da się tu ustawić w tą stronę, żeby tu był?
Nie. Nie.
Bo jak tutaj, bo tutaj było wcześniej. Tutaj już drugi raz nie będzie.
Będzie. Może być.
Nie będzie. Ale tutaj będzie, no. Tutaj skamuję. Tak nie chcę tego zrobić. Ale <laughs> nie no. Dobra.
Mówiłem?
Jest. Dobra, wypłacamy.
No, zamień sobie na jeszcze droższego skina i.
Zawijamy kiece.
No. Wildfire. AWP.
To weź sprawdź, ile to koszt. Ale Battle Skirt. Ale White Fire, co nie no. Zawsze.
No, 102.
Dobra. No to kończymy tak, no. Dzięki wszystkim, że wbiliście na ten jakże emocjonujący odcinek.
Cześć.
Siemano.